Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś chciałbym zaprezentować książki, które znajdą się na aukcji antykwariatu Suszek Books 19 listopada bieżącego roku o godzinie 19 na portalu onebid.pl. Najważniejszą i chyba najciekawszą pozycją jest pozycja czwarta, czyli historia Jana III Sobieskiego, wydana w 1761 roku w Warszawie. Trzy woluminy, jest to starodruk w języku francuskim z marmurkowymi brzegami oraz marmoryzowaną skórą, złoceniami na grzbietach. Pozwolę sobie zauważyć, że w bardzo dobrym stanie. Również posiada piękną wyklejkę. Tutaj mamy. O. Oraz wykonany techniką miedziorytu, wykonaną techniką miedziorytu podobiznę Jana III Sobieskiego, króla Polski. Tutaj jest strona tytułowa. Tak. Tutaj proszę bardzo. Całą książkę można obejrzeć, oczywiście zdjęcia książki można obejrzeć w naszym katalogu aukcyjnym. Jest to katalog elektroniczny do pobrania bezpłatnie ze strony suszek.onebid.pl lub naszej strony suszekbooks.com. Oczywiście serdecznie zapraszamy do zapoznania się z pełnym opisem bibliograficznym oraz z resztą naszego katalogu. To nie jest oczywiście jedyna pozycja, którą chciałem teraz zaprezentować. Powiedzmy, że ten odcinek przeznaczymy na książki obcojęzyczne, najciekawsze książki obcojęzyczne, jakie znajdą Państwo w naszym katalogu trzeciej aukcji Suszek Books. Biblia w języku niemieckim, przetłumaczona przez Marcina Lutra, wydana w roku 1859. Tutaj proszę zobaczyć, to jest strona tytułowa. Ona jest oczywiście kompletna, w pięknym półskórku, dobrze zachowanym, no, z drobnymi tutaj przetarciami, ale to niestety, jeśli książka nie jest w pudełku, się zdarza.
takim oprawom. Pełny opis bibliograficzny znajdą Państwo na naszej stronie, natomiast w naszym katalogu 244, jedna z ostatnich pozycji książkowych, ponieważ w dalszej części katalogu są plakaty, grafiki i ryciny. Bardzo ciekawą książką, dla mnie jedną z najciekawszych jest oprawiona w pełną skórę, w oprawę współczesną, wykonaną w latach 50. Jest to oprawa wydawnicza. Książka o erotyzmie w sztuce, świetnie ilustrowana. Nie mamy niestety, chociaż, dobra. Osoby poniżej 16 roku życia proszone są o zamknięcie oczków. I tutaj bardzo proszę, jedziemy z tą książką. Tutaj są różne motywy erotyczne w sztuce, zaczynając od prehistorii po czasy współczesne. Jest to książka bogato ilustrowana. No, została wydana w latach 60., więc większość reprodukcji jest jeszcze czarno-biała. Ale to nie wpływa jakoś specjalnie na estetykę wykonania. Ta książka jest naprawdę zrobiona genialnie, genialnie poskładana i proszę Państwa, to jest wszystko wydawnicze. Bardzo dobry, bardzo dobry papier, bardzo ładne ilustracje, ciekawe opisy, jeżeli ktoś zna język francuski. Natomiast jeżeli ktoś języka francuskiego nie zna, to można sobie pooglądać obrazki. Do tego jest oczywiście oryginalne wydawnicze pudełko, mające chronić tą przepiękną skórzaną oprawę przed zniszczeniem i jak na razie pudełko spełnia swoje zadanie. No ale nie jest to jedyna ciekawa książka po francusku bogato ilustrowana, ponieważ kolejną książką, również francuską, bogato ilustrowaną, tym razem w oprawie półskórkowej, zresztą przepięknie wykonanej, z doskonałymi zwięzami, pięknymi złoceniami na grzbiecie, jest ta książka o strojach francuskich. Książka została... O, proszę bardzo, tutaj piękna wyklejka. Strona przedtytułowa.
Podobizna, tutaj bardzo proszę, to jest oczywiście litografia. No i to jest już strona tytułowa. Książka wydana w 1880 roku. Ma 140 lat, jak na 140-latkę trzyma się świetnie i może zachwycać doskonałymi, doskonałymi ilustracjami, również właśnie litografiami barwnymi. Pełen opis bibliograficzny oczywiście przeczytają Państwo w naszym katalogu. Tutaj bardzo proszę jeszcze złocenia brzegów kart. A w naszym katalogu, proszę wybaczyć chwilkę, w naszym katalogu jest to pozycja 200, kategoria sztuka. Tam można zobaczyć zdjęcia tej książki. Tutaj jeszcze, o, proszę bardzo. No i ostatnia książka, którą przygotowaliśmy w tym odcinku, będą jeszcze trzy, ale ostatnia książka, którą przygotowaliśmy w tym odcinku, jest to katalog zabawek. Jest to książka również bardzo bogato ilustrowana, tym razem po angielsku. Jest to rzecz trochę bardziej współczesna, z 1951 roku. Tutaj płócienna oprawa. Niestety nie zachowała się obwoluta tej książki. Oryginalna obwoluta jest rzadkością w przypadku tej pozycji, ale jest to książka w pełni już ilustrowana. Tutaj tekstu jest co kot napłakał, natomiast obrazki przedstawiają różne zabawki. I powiem szczerze, że myślę, że jest to prawdziwa kopalnia wiedzy dla ludzi, którzy zabawki kolekcjonują, którzy się zajmują tym tematem zawodowo oraz dla ludzi, którzy chcieliby takie zabawki tworzyć. Jest to pozycja, tak jak mówię, również dla designerów, projektantów, którzy mogliby się tymi ilustracjami, tym katalogiem mocno zainspirować. I jest to, uwaga, uwaga, pozycja, którą polecamy szczególnie, tak jak tego Sobieskiego. Polecamy na tyle mocno, że znalazła się ona w kategorii Suszek Books poleca. Jest to pozycja 11 w naszym katalogu.
Odnajdą ją Państwo również w kategorii sztuka. Bardzo dziękuję za uwagę. Zapraszam do kolejnych odcinków i oczywiście przede wszystkim serdecznie zapraszam na aukcję, która już w najbliższy czwartek, trzecia aukcja Suszek Books w internetowym domu aukcyjnym Onebid, godzina 19. Jest ponad 300 pozycji, więc to nie powinno potrwać jakoś specjalnie długo. Dlatego godzinę bądź półtorej godziny w najbliższy czwartek. Również może żeby coś wylicytować, ale głównie żeby śledzić tą aukcję na żywo, zarezerwowali. Jeszcze raz serdecznie zapraszam, bardzo dziękuję za uwagę i do zobaczenia.